Ripple zbliża się do kluczowego momentu w swojej czteroletniej walce z SEC. Do 7 października agencja ma czas na złożenie ewentualnej apelacji. Giełda kryptowalut BingX została zhakowana, co doprowadziło do kradzieży ponad 43 milionów dolarów. Solana ogłosiła premierę swojego drugiego smartfona skoncentrowanego na kryptowalutach. Seeker ma trafić na rynek w 2025 roku i ma kosztować 450 dolarów. SEC wnioskuje o dodatkowy czas w sporze z Coinbase, prosząc sąd o przedłużenie terminu na dostarczenie dokumentów do lutego 2025 roku. Oficjalnym powodem jest konieczność przeglądu ponad 133 tysięcy dokumentów. Turcja wprowadza nowe przepisy dla giełd kryptowalut, które mają chronić inwestorów i zwiększyć bezpieczeństwo rynku. Donald Trump zaskoczył swoich zwolenników, płacąc bitcoinem za rachunek w barze w Nowym Jorku. Były prezydent oznajmił, że po wygranych wyborach planuje uczynić USA światową stolicą kryptowalut. Na całości artykułów zapraszam na stronę otokrypto.pl. Dziękuję wszystkim za subskrybowanie kanału zarówno na TikToku, jak i na YouTubie. Pozdrawiam.